28. Warszawskie Spotkania Teatralne, a w nim kilka nurtów. WST Polska, czyli 11 najważniejszych spektakli, najgłośniejszych z całego kraju. Oprócz WST Polska, czyli tych 11, 5 spektakli Michała Zadary, Zadara.pl, przegląd twórczości jednego z najciekawszych twórców młodego pokolenia, tegorocznego laureata Paszportu Polityki. Michał Zadara konfrontuje się z polskimi mitami, od tych najdawniejszych, od odprawy posłów greckich po mit Lecha Wałęsy. I trzeci ważny nurt to Wrocław Off. Pokazujemy, co ciekawego dzieje się we Wrocławiu, w mieście, które podtrzymuje tradycję niezależnego teatru Grotowskiego, Tomaszewskiego. Tam jest bardzo dobry klimat dla tego typu aktywności. Spektakli również 5, czyli razem 21. Festiwal trwa 11 dni, a zatem dzielimy przez 11. Jak to się robiło zaraz? 21 podzielić na 11. 1. Teraz trzeba dołożyć 10. 210 przez 11. Ile to jest 200? To jest 9. Nie, coś bez sensu zrobiłem. 2. Nie. Dobrze, 9. Kurde, ile to jest? 21 raz. 10. 210. No nie może być więcej. 99. Nie, no to jakiś bez sensu, ja coś zrobiłem. <laughs> Już dawno do szkoły nie chodziłem. Jak to się liczy? 21 przez 1. Nie, coś mi kompletnie nie wiem. Nie umiem tego policzyć. O co chodzi? Przepraszam. No dobra. <laughs> Odejdę od matematyki. O teatrze lepiej się opowiada niż o arytmetyce. A zatem w ramach nurtu głównego właściwie nie powinniście przegapić niczego, natomiast ja wiem sam, że na pewno pójdę na Oresteję Jana Klaty ze Starego Teatru z wielką rolą Anny Dymnej. Wielka tragiczka wraca po latach na scenę w roli Klitajmestry. Dymna jest naprawdę wstrząsająca. Musicie to zobaczyć. Idźcie i obejrzyjcie też koniecznie Transfer tego samego reżysera Jana Klaty z Wrocławskiego Teatru Współczesnego. Opowieść o trudnych relacjach wojennych i powojennych polsko-niemieckich. Na scenie 10 świadków historii, 5 Polaków, 5 Niemców, którzy opowiadają swoje historie wojenne. I gdy w finale Karolina Kozak, bardzo sędziwa pani, która została przesiedlona gdzieś tam z dalekiej Ukrainy na Dolny Śląsk. Wspomina sąsiadów, którzy mieszkali z nią w tej ukraińskiej wiosce pod koniec wojny. Naprawdę wtedy wzruszenie przejmuje wszystkich. Idźcie, obejrzyjcie również spektakl, który stosunkowo mało jest medialny, mało, mało gwiazdorski, a bardzo ważny. Pakujemy manatki z Teatru Horzycy z Torunia. Spektakl wyreżyserowany przez Iwonę Kempę. Kilka dni temu otrzymała za ten spektakl Laur Konrada, najważniejsze wyróżnienie reżyserskie polskiego teatru na festiwalu Interpretacje w Katowicach. Spotkanie z twórczością Hanocha Lewina, dramaturga, w tłumaczeniu Jacka Poniedziałka, bardzo ascetyczne w formie, naprawdę też chwyta za gardło i za serce. Ja oczywiście też jeszcze pójdę i na Wesele Anki Augustynowicz ze Szczecina. Ta reżyserka od lat bardzo mnie pasjonuje, również swoją także ascetyczną formą. No i oczywiście Paweł Demirski. Paweł Demirski z Wałbrzycha przywozi swój spektakl Był sobie Polak, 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 Polak i diabeł. Historia, nie historia, kabaret. Kabaret polski, kabaret o polskich kompleksach, polskich mitach, kabaret o polskich kompleksach, również prowincjonalnych, warszawskich. Bardzo mocne i ważne przedstawienie. Poza tym oczywiście oglądajcie wszystko, bo wszystko jest tego warte i po to właściwie te rachunki robiliśmy, ale niestety nie umiem ich skończyć. Dziękuję. Jak to się dzieli?